Tak to widzę. Rap rodzina, Rap rodzina to jest dla mnie ważne i nie zapominam. Ile razy przy nas na chwilę czas się zatrzymał. Zapamiętać warto metro, osiedle, beton. Oto do automatu zapomnianych działań żeton. Rap rodzina to jest dla mnie ważne i nie zapominam. Ile razy przy nas na chwilę czas się zatrzymał. Metro, metro. Przede wszystkim wiem, kto naprawdę jest mi bliski. Rap dla moich ludzi, tak, którzy mnie wspierają. Przeciwieństwo tych, co łapią w sieci jak pająk się pożerają. Wspólne poglądy, żyć i być rozsądnym, by nie spotkać się z wyrokiem. W życiu niezawisłe sądy, taki los komplikacje wdraża. Uważam, bo nie jeden własnym odpadem się nażarł. Rap rodzina z podziemnego ołtarza. Szare bloki, nie kolor rodem z witraża, co się powtarza. Wspominać warto, choć nie pamiętam, jak wyglądał pierwszy naklejony karton. Z pustą kartką słowa, gdy się cofam, to z wami poznałem element życia, który najbardziej kocham. Stopniowo sami pokonamy stopnie, płyniemy odwrotnie, nie jak krople po oknie, ile razy twarz zamoknie. W rozpadzie jak nóż serce potnie, nie pomożesz, chłopaki zrobią odwrotnie. Sam się przekonałem, były konflikty, o których zapomniałem. Automatem działań, na którym zagrałem. Przypomniałem, spojrzałem w przeszłość. Metro, liczy się przyjaciół obecność. Doceń to, że masz kogoś przy sobie, tym się naciesz, bo jak to stracisz, pozostanie już ci tylko pacierz. Jako samotny żołnierz długo nie pociągniesz. Pomyśl, ile to potrwa, zanim sam się połkniesz. Wiem, kto mi pomagał, nie wymarzę wspomnień. Słów, którymi tak pomogłeś, nie zapomnę. Nie jak ten czyhający na to, kiedy się potknę, niby przyjaciela od śliny ujebany kołnierz. Rap rodzina to jest dla mnie ważne i nie zapominam. Ile razy przy nas na chwilę czas się zatrzymał. Zapamiętać warto metro, osiedle, beton. Oto do automatu zapomnianych działań żeton. Rap rodzina to jest dla mnie ważne i nie zapominam. Ile razy przy nas na chwilę czas się zatrzymał. Metro, metro. Przede wszystkim wiem, kto naprawdę jest mi bliski. Środula rejon zero, wiem, gdzie leży mój chodnik. Tu ludzie żywiący się nienawiścią wcale głodni. Bloki jak uschnięte rośliny, a szaro od nich. Betonowy ogródek, hip-hop, wieczny ogrodnik. Ważne, że przy życiu trzyma dziewczyna, rap rodzina. Nie jak ta ekipa, która swoich zarzyna. Oczy na obraz otwarte, który jest przy nas. To obsrane ulice na oknach osad z komina. Z szacunkiem do chłopaków, by nie przerwała się lina. Jak już ruszyło, nie da zatrzymać się domina. Gdy nędza trzyma, jakże warte zyski. Lecz nie zapominaj, kto naprawdę jest ci bliski. Pamiętam dwa tysiące drugi, ostatni dzień wakacji, w którym miało miejsce pięścią burzenie betonowej struktury. Kto nie zostawił mnie w potrzebie, gdyby nie on, co by się wtedy stało, nie wiem.
Nie najlepszy dzień dla mnie i dla Pika. Widać było, że ekipa przed nami drzwi nie zamyka. Porozrzucane uczucia, końca nie chciałem dożyć.
Tak to widzę.
Dla siebie stworzeni jak śniegi płozy. Metro podłoże, bez niepotrzebnych trzęsień. Działam tak, by nigdy nie poczuć się więźniem. Czy tym, co robię, dobrą przyszłość zapewnię? Pielęgnuję rodzinny kwiat, dzięki temu nie więdnie. Rap rodzina to jest dla mnie ważne i nie zapominam. Ile razy przy nas na chwilę czas się zatrzymał. Zapamiętać warto metro, osiedle, beton. Oto do automatu zapomnianych działań żeton. Rap rodzina to jest dla mnie ważne i nie zapominam. Ile razy przy nas na chwilę czas się zatrzymał. Metro, metro. Przede wszystkim wiem, to naprawdę jest mi bliski. Doceń to, co masz, tak, doceń, co masz.
Tak, tak to widzę.
Cały czas, cały czas, cały czas metro.
Przede wszystkim
Metro. Tak, tak, tak to widzę.
Tak.